Nagrywam już.
Dobra, dobra, słuchajcie, to jest taki plan.
Zostawcie, nie ruszajcie mojego tego.
Zrobiłem T N T, niedźwiedź to jest, kurde, nie, yy, niedźwiedź samobójca.
Ta. Ninja. No.
Dawaj, dawaj T N T! Ale dajcie mi też pod...
Masz, masz, masz.
zapalniczkę, zapalniczkę!
Jestem Blox.
A nie lepiej redstone.
Zapalniczkę potrzebuję, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 ale potrzebuję, dajcie, dajcie coś!
<laughs>
Niedźwiedź, accept, accept.
Ej, Rec. Co to będzie?
Ja to widzę.
Dawaj, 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 ten, dajcie torcza do, do zapalenia tego.
Nie ma redstone'u.
No tu potrzebuję to, stary!
O Jezu. Masakra.
Czekaj, ja mam redstone'u dość sporo.
Dobra, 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 dobra.
O.
Czy coś, ej.
Niech w pizdu! Dajcie, kto ma, kto ma, kto ma, dawaj leniwy!
Ja mam W D trzecie, czekaj, już idę tam.
Dawaj, niech wy pizdu!
Czekaj, co zrobić?
Ej, chcę to widzieć, chcę to widzieć.
Kobloa, kobloa, kobloa.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, niedźwiedź kobloa, to niby coś tam robisz, niby coś.
Dobra, czekaj.
Za
Tak.
Jesteś.
tobą jest, za tobą
Niedźwiedź.
Do,
jest blow.
Dawaj, dawaj tego!
ej, uwaga. Dobra.
Fuck, nie to, tylko to.
Uważaj, uważaj. Ej, no widać, przypał będzie, przypał.
Ale ja nie mam zapalniczki!
No, <laughs> dobra, dobra, trudno.
Nie mam zapalniczki!
Ale to ten redstone'a podstaw storcza obok tego, nie?
Zapalniczki.
No.
Ale to jest...
Starczy.
Jak się robi ten redstone'a? Zróbcie mi go, zróbcie mi go, bo ja nie wiem.
Patyk i
Patyki i...
Redstone'a?
redstone.
Dawaj, zrób mi szybko. Dawaj, albo co zrobię już. Dobra, patyk i coś.
Ja już mam.
Patyk i redstone, tak jakbyś pochodnie robił.
Ja.
O Boże.
Dawaj, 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 daj, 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 daj.
Mam, już mam. Niedźwiedź, łap.
Dawaj.
Dobra, rąbane.
Odpalaj.
O Jezu.
Tam Blow stoi, dawaj, odawczy.
Zbroję, bo żeby oddać zaraz.
Odawczy albo coś.
ALLACH AGBAR, dawaj!
Ej, szybko, aż szybko.
<laughs>
Gdzie on jest?
Odpalaj. W tym miejscu.
Co jest?
Dawaj, dawaj teraz!
Odpalaj.
ALLACH AGBAR!
Cicho, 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 cicho.
No!
No, gdzie on jest?
Kurde, nie można T N T to położyć! Nie można T N T położyć!
Tu jest, tu jest. Dawaj, dawaj, bo ucieka.
Dawaj! Co jest?
<laughs> Nie ma T N T.
Co napieprzamy?
Ucieka.
Ej, nie ma T N T.
No patrzcie, nie można!
Ej, zrzućmy go, zrzućmy go.
Ja pierdzielę!